Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
No, to czas rozpocząć dzisiejszy temat dla reportera. Dzień dobry, witamy. Leszek Wspaniały.
Dzień dobry. I Bartek Skopiński. Przy poniedziałku czekamy na wasze zgłoszenia, drodzy słuchacze. Jeden z naszych słuchaczy właśnie, ale aktualnie dzisiaj nie mogący do nas zadzwonić, wysyła nam zdjęcia z parku przy ulicy Budowlanych, gdzie powinny pojawić się służby porządkowe i zrobić, mówiąc wprost, porządek, bowiem widzę, że oprócz tego, że kosz przepełniony, no to ktoś zostawił urządzenie do ćwiczeń, bo to chyba nie jest zdewastowane, mam nadzieję przynajmniej, z siłowni pod chmurką, tylko ktoś wyrzucił taki steper chyba to jest, czy rowerek stacjonarny.
Mhm. O. Porządek. Ha? To ktoś przyniósł sobie... Przyszedł i zostawił rowerek stacjonarny?
No zobacz na zdjęciu, jak to wygląda.
Może chciał poćwiczyć. Już zaraz sprawdzam w takim razie. O, jest telefon, poczekaj, odbieramy. Halo, halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry panu. Ja tak chciałem tylko, <clears throat> ta ścieżka rowerowa wzdłuż Kazimierza Wielkiego, ona tam na dole schodzi koło Orląt Lwowskich, taki bardzo niebezpieczny zakręt, nie?
Słuchamy. Mhm.
I tam przy tych płotach te krzaki znowuż odrosły. Jakby można było tak, żeby chociaż tą widoczność, bo tam jedziesz i nawet jak idziesz, to nie widać, co za tym zakrętem jest, nie? Bo te krzaki tam znowu sobie porosły, aby dało radę tam jakby to tak chwilę, moment wyciąć te krzaki jakoś. Sam bym to wyłamał, tylko to jest z drugiej strony płotu, <laughs> nie będę przez płot.
No tak, no to jest od strony pływalni, więc dlatego lepiej tam nic nie wyłamywać.
Tak, to jest ten słynny zakręt. Tam by w ogóle ktoś musiał się przyjrzeć tej sprawie, tam jest tak źle to zrobione, to jest bubel moim zdaniem.
Mhm.
Bo wczoraj akurat jechałem z żoną rowerami, a z drugiej strony też jechał rower i piesi przychodzili. I oni tak stanęli i nie wiedzieli, co mają robić. I my też nie za bardzo, bo tam jest w sumie ścieżka rowerowa tylko. Tam mam pomysł na to, ale to fachowcy by musieli tam po prostu dwa przęsła wypiąć, zrobić skos i zrobić konkretny zakręt, tak żeby wszyscy widzieli, ale to chyba marne szanse na to.
Mhm.
Chociaż ja mówię, no chociaż tam te krzaki wyciąć tam, bo to jak nie było krzaków przez moment, no to było chociaż widać, nie? Czy tam ktoś jedzie, czy coś, a tak to nie widać. Jedziesz, wyjeżdżasz i nagle buch pieszy przed tobą się pojawia, nie?
Mhm. Jasne.
No takie no, głupie krzaki, a robią problem. Tym bardziej, że już było tam zdarzenie, że tam kobieta coś tam kiedyś tam połamała się.
No tak. Tak, no to jest dość takie niebezpieczne miejsce na tej ścieżce rowerowej faktycznie.
Tam Nie, ja tak mówię, że to nie chcę być już takim marudą czy coś. Czy tam musi dojść do jakiegoś naprawdę poważnego zdarzenia, żeby ktoś w końcu spojrzał tam na to i tam nie ma dużo roboty, trochę bruku dołożyć. I fajna, bo ścieżka jest fajna, ja to nie narzekam, nie? A często się tą ścieżką przemieszczam i akurat zawsze w tym miejscu to już <laughs> oczy naokoło głowy mam, bo to różnie może być, ale ja uważam, ale wie pana, młodzież tam na tych hulajnogach na te wyskakuje ci nagle z dużą prędkością i się, no, robi się niebezpiecznie.
Mhm. Tak jest.
To jakby dało radę tam jakoś coś tam z tym zakrętem, to by było nawet. Chociaż te krzaki wyciąć, to już będzie widać, nie?
Tak. Przede wszystkim o te krzaki zapytamy, natomiast jeśli chodzi o jakiekolwiek inne interwencje w tym miejscu, to też może podsuniemy taką propozycję, zobaczymy, jak to się będzie miało. Natomiast bardzo dziękujemy za ten telefon, oczywiście pozdrawiamy pana i życzymy dobrego dnia. Pierwszy temat już zanotowany, natomiast faktycznie oglądam te zdjęcia, które podesłał nam pan Arkadiusz, którego bardzo pozdrawiamy również i bardzo dziękujemy.
Nasz stały słuchacz.
Tak, i bardzo dziękujemy za te zdjęcia.
I nasz stały podsyłacz zdjęć. Też. <laughs>
Faktycznie ktoś zostawił rowerek po prostu.
To jak się zużył, no to ktoś pomyślał, zostawię w parku, może ktoś sobie poroweruje.
No ale to zobacz, no w takim miejscu zostawił, że w sumie jakby go tak odwrócić w stronę mostku, to ładnie by to wyglądało.
Albo przenieść na przykład do siłowni pod chmurką. Pod warunkiem, że jest sprawny.
No wygląda tak, że jest, tylko nie ma tego u góry.
Aha.
Tego licznika.
Mm.
No to tak ktoś by musiał liczyć, ile razy machnął w sumie.
Tak, jak patrzę teraz w kalendarz, że dzisiaj pierwszy dzień jesieni.
No tak, a wczoraj o 14:43 dokładniej nadeszła jesień.
Mhm.
Tak to wygląda, proszę pana.
Przypomnijmy też naszym słuchaczom, że dziś w dalszym ciągu, przy poniedziałku, przez powiat głogowski przechodzi fala kulminacyjna na Odrze. Jestem po spotkaniu ze starostą głogowskim Michałem Wnukiem, który przed godziną 9 spotkał się z dziennikarzami przed siedzibą Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Głogowie. Cieszy fakt, że Odra ma tendencję spadkową, natomiast nie możemy jeszcze odetchnąć z ulgą. W dalszym ciągu sytuacja nie jest bezpieczna. Wały o długości 60 km, które znajdują się na terenie powiatu głogowskiego, stale są monitorowane przez strażaków, przez policjantów, przez mieszkańców. Te patrole szczególnie w nocy są bardzo potrzebne, ale i w dzień oczywiście ludzi tam nie brakuje. Podsiąków nie brakuje również, ale to, o czym często fachowcy mówią, jest to rzecz naturalna.
No przy takiej ilości i naporze wody to nie dziwmy się.
Wyrównuje się ciśnienie i ważne tylko, żeby ta woda wypływała z podwałów czysta. Tak też wczoraj miałem okazję zobaczyć specjalną studnię utworzoną w pobliżu wałów do Rzeczu w gminie Kotla, bo tam, Bartku, wspólnie z tobą nad Drzemie okazję na żywo relacjonować, jak sytuacja wygląda.
Mhm.
Wtedy tam też do pomocy przyjechało 150 żołnierzy z Lidzbarka Warmińskiego. Ruszyli do umacniania wałów. No i prognozy są optymistyczne, choć w dalszym ciągu ta Odra będzie utrzymywała się w stanach bardzo wysokich, ale systematycznie będzie opadać i to nas bardzo cieszy. Natomiast to, co podkreślał Michał Wnuk, starosta głogowski na konferencji, za 3-4 dni będziemy mogli powiedzieć, czy sytuacja jest już do końca opanowana i będzie można też przystąpić do pewnych procedur, które pewnie też województwo będzie wyznaczać, a może też i strona rządowa, w jaki sposób można uzyskać pomoc te gospodarstwa, które zalało, bo na przykład też te najświeższe informacje dotyczące Przedmościa, które przekazał nam starosta na konferencji prasowej, 22 posesje zalano, woda zalała ta cofająca się z Czernej właśnie Przedmoście. Wiemy też doskonale, że trudna sytuacja jest na Krzepowie, to osiedle Głogowa, tam również wczoraj szczególnie, ale też i pewnie dziś będzie trwała walka z usuwaniem skutków tego, co się wydarzyło. Ja za momencik będę też zadawał pytanie w Urzędzie Miasta, czy schronisko miejskie dla bezdomnych zwierząt we Wróblinie Głogowskim jest bezpieczne, bo dzięki uprzejmości naszej stałej słuchaczki mamy też zdjęcie, jak sytuacja wygląda wokół schroniska. Sytuacja jest, no, wygląda to, że jest bardzo blisko. Mamy nadzieję, że woda nie podejdzie i psiaki, i kociaki będą bezpieczne, ale oczywiście takie pytanie zadamy i mamy nadzieję, że uzyskamy dzisiaj na nie odpowiedź. 767 400 400, ten numer telefonu do 9:45 jest do waszej dyspozycji. Oprócz oczywiście działań, które dla was robimy w terenie i na bieżąco informujemy o sytuacji powodziowej na Odrze w regionie, no to też nie mogło zabraknąć u nas w portalu regionumiedziowe.pl informacji sportowych. Iwona Mierzwiak była wczoraj na 9. biegu papieskim. To była przy okazji inauguracja nowoczesnego stadionu lekkoatletycznego, który w Lubinie został otwarty. No, sam też byłem zapisany na ten bieg, ale są sprawy ważne i ważniejsze, dlatego tym razem w tym biegu nie uczestniczyłem. Natomiast z całą pewnością powodów do radości nie mieli wczoraj fani piłkarskiego KGHM Zagłębia, które dostało lanie w Częstochowie. Przegrali z Rakowem 1-5, a przekaz kibicowski jest jasny. Fornalik musi odejść.
Aktualnie mamy telefon.
Telefon.
Halo, dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Ja dzwonię w takiej sprawie, jechałem teraz przez Aleję Wolności i tutaj od strony McDonalda do Jedności Robotniczej jeszcze światełka świecą.
Mhm.
Nie wiem, część światła świeci, część jest wyłączonych, także nie wiem, czy tam zgłosić to gdzieś, żeby ktoś to powyłączał.
Jak znam świat, to pewnie prowadzą jakieś prace konserwatorskie.
A mówimy o światłach drogowych czy o lampach ulicznych?
Tak. Latarnie uliczne, tak?
O latarnie uliczne, no.
A, no, dobra.
No, tak.
Zgłosimy przez aplikację, ja zgłoszę, także Myślę, że dzięki śliczne, do usłyszenia.
Super, dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.
To można przez aplikację zgłaszać?
Tak.
Co ty gadasz?
No na przykład jak...
Ja nie wiem, bo ja nie płacę rachunków.
No rozumiem. <laughs> W mojej miejscowości, jak latarnie uliczne nie działały, to przez aplikację można zgłosić, że tu latarnie uliczne nie działają, lokalizacja, no i przychodzi SMS zwrotny, że przyjęto do realizacji, a potem jak już naprawią, to na przykład, że zrealizowane albo że w trakcie.
Aha, no widzisz, bo... Mhm. No to widzisz, no nie, to ja mam tak, że nie płacę rachunków, więc mam problem z głowy, tak jak i włosy i nie mam światła, nie mam problemu, nie?
No w sumie tak.
Przynajmniej nie obciążam się żadnymi kosztami dodatkowymi. Słyszałem dzisiaj, że o poranku dość dużo rąk potrzebnych było do pracy w Wilkowie na wale. Tam dość mocno woda napierała. Jeżeli ktoś z was, drodzy słuchacze, ma jeszcze ochotę, to jak najbardziej warto wybrać się na wały przeciwpowodziowe, jeżeli chcecie pomóc i zapytać, gdzie jest ta pomoc potrzebna. My przypominamy, że cały czas walka z wodą trwa. To nie jest tak, że nagle przeszła fala kulminacyjna i ona się skończyła. No ta fala troszkę inaczej wygląda. Ona jest po prostu długa i to bardzo długa, a na tyle długa, że w Ścinawie dopiero woda opadła o jakieś 20 centymetrów. To już jest dużo, ja wiem, że to jest dużo, ale 20 centymetrów od 21 września, a mamy już 23 dzień września. No i aktualnie na przykład w Ścinawie 616 centymetrów, w Głogowie nadal wysoko 676 centymetrów, natomiast jest to i tak o 10 centymetrów już niżej niż było to wczoraj w trakcie, kiedy widziałem jakieś tam zdjęcia prezentowane. Zresztą film jest też wrzucony na nasz portal miedziowe.tv i to właśnie wtedy fala kulminacyjna miała 685 centymetrów. W najwyższym chyba momencie miała 692, według tego, co zanotowały tutaj służby hydrologiczne. Także ta woda wciąż jest wysoka i jeszcze te, tak jak mówił pan starosta Michał Wnuk, jeszcze te 2-3 dni.
Nie możemy odetchnąć z ulgą.
Te 2-3 dni są najbardziej kluczowe w tym momencie teraz, żeby te wały wytrzymały, bo te, tak jak Leszek wspominał, podciągów jest dość sporo.
No i wysokie wody gruntowe też.
Tak jest, tak jest.
Natomiast prognozy są naprawdę optymistyczne, bo za 3 dni według aktualnych prognoz Odra ma być już na poziomie 6 metrów i 8 centymetrów, a myślę, że za 4 dni już piątka powinna pojawić się z przodu, a jak piątka z przodu, to już będzie tylko pół metra do stanu alarmowego. Potem miejmy nadzieję, że już będzie opadać systematycznie poniżej stanu ostrzegawczego i region będzie mógł spać spokojnie. Wtedy będzie można też przystąpić do ubiegania się o jakieś wsparcie finansowe, ale też i żeby prowadzić prace naprawcze tam, gdzie szkód jest naprawdę sporo, bo jak wiemy, w niektórych miejscach na Krzepowie czy w Przedmościu z informacji, które uzyskaliśmy od strażaków i od pana starosty, woda sięgała do pasa.
Mhm.
Tak więc w tym przypadku Wodery i takie wyższe kalosze na pewno by się przydały. Natomiast wiemy też, że cały czas w terenie są druhowie, strażacy ochotnicy, którzy wykonują kawał ciężkiej roboty, strażacy z Państwowej Straży Pożarnej, cała masa żołnierzy, a także Wojsk Obrony Terytorialnej również pomaga. No i to bardzo cieszy. No i to pospolite ruszenie wśród mieszkańców regionu, którzy pomagali i w dalszym ciągu pomagają przy tym, żeby wały pozostały w całości przez przechodzenie tej wysokiej wody w regionie, w powiecie głogowskim. 767 400 400, temat dla reportera trwa przy poniedziałku do 9:45 wspólnie z Bartkiem jesteśmy dla Was, no i czekamy na wasze zgłoszenia, telefony, a może komuś kwiaty i motyle. Myślę, że tych kwiatów i motyli to nie zabraknie z pewnością dla tych wszystkich, którzy przy umacnianiu wałów i przy dowożeniu jedzenia, picia na wały, przy pożyczaniu sprzętu, przecież to, o czym też często podkreśla, o czym często mówili samorządowcy z regionu, że nieoceniona jest pomoc tych, którzy mają jakieś autolawety, sprzęt ciężki, lżejszy, lekkie koparki, ale też na przykład gdy wały już mocno nasiąknęły, to worki transportowano oprócz tego, że łańcuchami rąk ludzkich, no to czy na rowerze, czy na taczce, czy na wózku, to trzeba było w konkretne miejsce na wały dostarczyć.
Mhm.
No i tych osób wczoraj na przykład w Serbach, bo tam mi najbliżej, nie brakowało, a apele o pomoc na portalach społecznościowych poszczególnych sołectw też się pojawiały i osoby stawiały się bardzo mocno. Wiemy, że też grupy kibicowskie mocno pracowały na wałach, ale też i osoby anonimowe, głogowianie przychodzili bezinteresownie. Nie patrzyli z estakady i bulwaru Nadodrzańskiego, jak Odra płynie, tylko zakasali rękawy i jechali do poszczególnych miejscowości umacniać właśnie wały przeciwpowodziowe. 9, prawie 30 na zegarkach, tak więc za chwilę pewnie, Bartku, jak znam świat, krótka przerwa reklamowa.
Tak. A to za momencik zrobimy tą krótką przerwę reklamową. Ja tu liczę jeszcze na to, że nasi słuchacze zaraz zadzwonią pod numer 767 400 400. No i liczymy na to, że w ciągu najbliższego tygodnia ta woda dość znacznie opadnie. Mamy nadzieję, że za tydzień w poniedziałek będziemy mogli mówić o wodzie w okolicach stanu ostrzegawczego już, a nie alarmowego.
Tak, kiedy ten napis graffiti Głogów, który jest na przęśle mostu Tolerancji, ukaże nam się w całości i wtedy będzie można już wracać w cudzysłowie do normalności, ale w dalszym ciągu, tak, Bartku?
No bo dostałem informację właśnie, jedna z naszych słuchaczek dzwoniła, że na Alei Wolności aktualnie stoi samochód energetyki z wysięgnikiem, więc pewnie coś robią, zatem już wiadomo, dlaczego akurat światła w tym miejscu świecą. Także ta sytuacja, którą zgłaszał nasz słuchacz, no to już mamy rozwiązanie, po prostu są prace naprawcze, pewnie gdzieś lampa nie świeciła, muszą sprawdzić gdzie.
Tak podejrzewaliśmy.
No i aktualnie na Alei Wolności stoi takie auto specjalistyczne i Rampy są naprawiane,
Naprawiają albo konserwują.
więc czasami też jak jedziemy na przykład jakąś ulicą, a jest długa, no to może nie widzimy. Natomiast jak jest krótsza, to łatwiej znaleźć wtedy samochód na przykład energetyki.
Długa na pewno jest długa na Starym Mieście. Prawda?
Tak, tak.
<laughs>
Długa jest też Obrońców Pokoju, a nie długa.
Tak. <laughs> A nazywa się Obrońców Pokoju.
Albo na przykład Wojska Polskiego czy Sikorskiego. Zresztą ulica Sikorskiego dość istotna inwestycja na niej się niedługo szykuje. Się zastanawiam, jak to będzie wyglądało wszystko.
A mówisz o Sikorskiego?
Tak, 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 o Sikorskiego mówię, bo niebawem ruszą pracę przecież.
Na pewno będą utrudnienia.
I to zobaczymy, czy dość spore, no bo na pewno przez osiedle Kopernik sporo osób będzie się chciało dostać i przez ulicę Wojska Polskiego wtedy jestem pewien, że jak gdzieś tam w te okolice, powiedzmy centrum, będą chcieli jechać. Natomiast w sumie nie ma co skupiać się na tych problemach, co przed nami. Skupmy się na tym problemie, który jest teraz, czyli ta wielka woda, która cały czas przeszkadza niestety. Ja osobiście i Leszek też osobiście pozdrawiamy wszystkich tych, którzy aktualnie może słuchają Radia Elka Zagłębia Miedziowego na wałach przeciwpowodziowych. Pozdrawiamy, energii wam wysyłamy jak najwięcej i mamy nadzieję, że niebawem to wszystko się uspokoi.
Mocno na to liczymy.
Dobrze, 767 400 400, patrzę na zegarek, widzę 9:32, więc jeszcze przez najbliższe 13 minut czekamy na wasze telefony, ale w międzyczasie zrobimy króciutką przerwę reklamową i zaraz po niej wracamy do was z drugą częścią dzisiejszego tematu dla reportera. No to powracamy do was. Raz jeszcze jesteśmy. Dzień dobry, Leszek Wspaniały.
I Bartek Skopiński.
Do 9:45.
Poniedziałkowy temat dla reportera oczywiście trwa i możecie korzystać z naszego numeru telefonu 767 400 400. Miniony weekend to też oprócz tej przegranej PKO BP Ekstraklasie piłkarzy KGHM Zagłębia, no to w dobrych nastrojach z Opola wrócili szczypiorniści Zagłębia Lubin, którzy wygrali z Gwardią Opole 35-30.
A teraz?
Telefon.
Tak jest. Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Dzień dobry. Czy już jestem na antenie?
Tak, tak, śmiało, śmiało, proszę, proszę.
Tak, słuchamy.
Proszę pana, macie świetne radio i jeszcze chciałbym powiedzieć, czy mógłby państwo przekazać mieszkańcom Głogowa, że nie mówi się osiedle Kopernik, tylko osiedle Kopernika.
No to mnie pan teraz zaskoczył. Bo wszędzie, nawet w dokumentach miejskich jest osiedle Kopernik.
Nic nie szkodzi. No to popełnili błąd, powinni to zmienić.
No oj tak, i to wielki błąd popełnili, natomiast nic się nie stało. Myślę, że jak mówimy osiedle Kopernik czy osiedle Kopernika, to już się tak obyło, że tak powiem. Kopernik też może być od, tak jak hutnik, bo Kopernik to osoba, która zajmuje się miedzią.
Też może tak być.
Także
To bardzo Państwu dziękuję i polecam się na przyszłość.
ja również dziękuję i pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie.
No tutaj ciężko stwierdzić właśnie, co w zamyśle było. Myślę, że trzeba byłoby się gdzieś dostać do tych starszych dokumentów, bo faktycznie osiedle Kopernika i nazwy ulic bezpośrednio wskazują na naszego wielkiego astronoma.
Tak jest.
Z drugiej strony Kopernik nazwisko wziął swoje też od rodziny, która mieszkała na Śląsku, bo on gdzieś tam ze Śląska był i jak czytałem w jego biografii, no to właśnie od osób, które zajmowały się miedzią.
Ja za chwileczkę tu naszego...
Czyli, ale teoretycznie, Leszku, no i jedno i drugie się zgadza.
No.
Czy to będzie miedź, czy to będzie Kopernik, wszystko jest dobrze.
No dokładnie, no ale...
Myślę, że już się przyzwyczailiśmy, szczególnie, że nazwa osiedla Kopernik nie ma przedrostka, w sensie nie ma literki, ani nie ma imienia. Bo mogłoby być osiedle imienia Mikołaja Kopernika wtedy.
Na przykład.
A to jest Kopernik. Kopernik to Kopernik po prostu.
Dokładnie.
Tak jak jest Piastów Śląski.
Wiemy doskonale, że gdzie to osiedle jest usytuowane. Natomiast niektórych denerwuje,
Ale jest to fajna zagwozdka.
na przykład jak się mówi na Piastowie. No taki skrót myślowy, prawda?
Na Piastów.
Albo na Piastów, no.
No to, ale na Piastów jest dobrze.
Ale na Piastowie co, źle?
No, na Piastach, jak już.
Znaczy, <laughs> na Piastach też, no.
No bo teoretycznie powinno być na Piastach.
Też tak mówią. Czekaj, kiedy ja byłem w Marinie? Ostatnio na jednej z konferencji w Marinie, no to tak na hali czy w hali, nie?
Na Marinie. Na Marinie.
I tak tu wchodzimy w nasz polski język kochany. Gdy byłem w pobliżu <laughs> Odry. <laughs>
<laughs> Wybrnąłeś.
Tak, i taka trójka młodych dziewczyn szła w kierunku Szkoły Mistrzostwa Sportowego, potem wracała, a to woda już była wysoka i taka rozmowa między nimi, to może pójdziemy na ławeczki. No to tam na ławeczki popływać chyba, bo tak też uśmiechnęliśmy się między sobą przedstawicielami poszczególnych redakcji na ławeczki, teraz no to tylko z kajakiem raczej.
O, chyba popływać.
Chociaż też mało bezpiecznie, bo tam można wypłynąć na szerokie wody, i dopłynąć do Nowej Soli, a lepiej, żeby nie.
Tak. Do Szczecina nawet, jak dobrze pójdzie.
Do Szczecina też. Uważać trzeba przede wszystkim i...
No mieliśmy już jeden przykład człowieka na supie chyba, z tego co dobrze widziałem na zdjęciach.
A tak, gdzieś się pojawiła taka informacja.
To jeszcze przed tą wielką falą, która nadeszła w weekend.
Odważniacha.
No.
Chociaż z drugiej strony ciśnie się co innego na usta, no ale no, daruję sobie. 7, 6, 7.
A co ci się ciśnie?
No.
Dobra, <laughs> nieważne.
Zdrowy rozsądek by się przydał w takich momentach.
A, o to ci chodziło.
Tak.
Dobra.
Oto.
No teraz to przede wszystkim mogą się przydać jeszcze ręce do pracy. Pamiętajmy o tym, że cały czas wały przeciwpowodziowe pracują, niestety pracują i nasiąkają wodą, no a na tych wałach pracują ludzie, służby, które zabezpieczają cały czas wszystkie przesiąki i tak dalej, i tak dalej, bo tego jest dość sporo.
Tak.
Najgorsza aktualnie sytuacja, o czym też informowaliśmy już wczoraj, o czym Maciej Iżycki informował, bo on tak się wybrał od Neptuna przez właśnie Krzepów aż do Przedmościa. No i się okazuje, że Krzepów i Przedmoście no najgorzej ucierpiały w tym wszystkim aktualnie, bo rzeka Czarna i jej cofka zrobiły swoje. Niestety. I ulica Osadników na Krzepowie oraz właśnie ulica Krzywa i Szkolna w Przedmościu dość mocno oberwały tym wszystkim. Jak widziałem gdzieś nagranie chyba właśnie u nas na miedziowe.tv, to zrobiło się jedno wielkie jezioro tam w tym miejscu, taki zalew normalnie na tych polach.
Tak.
Przerażający widok. No ale zresztą też zdjęcia Macieja Iżyckiego możecie znaleźć na naszym portalu miedziowe.pl. Zresztą nie tylko Macieja, bo i Iwony, i Leszka również te zdjęcia znajdziecie.
A z kolei Kasia Rososzko aktualnie przygotowuje informacje dla Was na miedziowe.pl i do jednego z najbliższych serwisów o tym, jak wygląda właśnie sytuacja w okolicach miejscowości Przedmoście i Borek, bo tam było o poranku. Natomiast ja po godzinie 10 pojadę do Czernej, gdzie, jak to mówią miejscowi, walka o wały cały czas trwa. Wiemy doskonale, że w 1997 roku była tam bardzo ciężka sytuacja. Zresztą dzisiaj o poranku też służby tam na sygnałach jechały, bo występował dość mocny podsiąg i trzeba było go zatamować. No ale to, o czym często też specjaliści mówią, podsiąki są rzeczą naturalną i to też dzisiaj w audycji mówiliśmy, bo wyrównują ciśnienie, natomiast trzeba je mieć pod kontrolą. Stąd te patrole, stąd cały czas obecność osób, specjalistów na wałach, którzy wiedzą, co robić w takich momentach.
Mhm.
Nie wolno panikować na pewno, trzeba postępować z głową.
No tak, nie, tutaj panika nie jest dobrym, tak, nie jest w ogóle wskazana.
Wskazana.
Tak sobie przeglądam jeszcze informacje, wiesz.
Nie A w weekend w dalszym ciągu nie brakowało zapytań, czy most tolerancji będzie zamykany, a my przecież cały czas trąbiliśmy o tym, mówiliśmy.
No ale to podobna sytuacja była z wodą, wiesz, w niedzielę o poranku okazało się, bo dzwoniła nasza słuchaczka i pytała się, czy woda jest zdatna do picia.
A tak.
Aktualnie wtedy bardzo szybko przekazałem informację dalej do między innymi Emilii Wojciechowskiej, która bardzo szybko skontaktowała się z wodociągami. Dostaliśmy odpowiedź w trybie wręcz natychmiastowym, że woda jest zdatna do spożycia, bo niektórzy wspominali także, że mieli żółtą wodę w kranach w sobotę, wiesz? Tam od godziny 23 do chyba godzin porannych. Faktycznie była jakaś malutka, delikatna awaria na magistrali, ale to zostało tam zniwelowane, więc po prostu przez, wiecie, jest, wiesz jak to jest zresztą, zawsze wiemy jak to jest. Po naprawie jakiejkolwiek często leci taka brudna woda, brzydka. No ale już mam nadzieję, że wszystko wróciło do normy w całym mieście. Jeżeli chodzi o samo miasto Głogów, no to doskonale wiemy, że tutaj nie jest zagrożone. Natomiast zagrożone była ulica Krzepów, tak naprawdę na dobrą sprawę i Widziszów.
No, osadników tu wylała rzeka Czarna.
Tak.
Zresztą zdjęć i filmów nie brakuje z tego, co działo się w ciągu ostatnich dni. No jestem ciekawy, ile pieniędzy pochłonie naprawa tych szkód, które Odra wyrządziła w Neptunie. Bo obiekt jeszcze oficjalnie nie oddany do użytku, a już niestety zalany.
No też jestem ciekaw. O, odbierzmy telefon. Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Ja chciałam spytać, czy panowie mi coś powiedzą, jak wygląda sytuacja w Droglowicach, w Mileszynie, czy tam też pozalewało, czy nie?
Tak, słuchamy. Nie dostaliśmy jakiejkolwiek informacji, żeby cokolwiek było tam zalane, więc na chwilę obecną
Tak, na pewno są podsiąki, natomiast nie ma informacji, żeby doszło do jakichś zalań posesji.
Aha, także jest w miarę dobrze.
no
Dobrze, dziękuję bardzo.
Tak, no, dziękujemy, do usłyszenia.
mamy nadzieję, poza tym przypominamy, że niestety, ale ta woda jest wciąż wysoka. To nie jest tak, że ona nagle przeszła. To tak to, co mówiliśmy na samym początku. Jeszcze dobre 2-3 dni, zanim ta woda zacznie naprawdę opadać. No, my chcielibyśmy, żeby ta woda jak najbardziej wróciła już do tego swojego stanu przedostrzegawczego nawet, a nie nawet alarmowego. No bo wtedy byłoby zdecydowanie przyjemniej już człowiekowi tak na duszy, szczególnie tym osobom, które pracują aktualnie na wałach przeciwpowodziowych. 674 cm na Odrze w tym momencie, w Głogowie.
Czyli można śmiało powiedzieć, że z godziny na godzinę coraz niżej.
Tak, trochę, trochę niżej, natomiast to jest też tak, widzisz, było na przykład 672 o godzinie 8:20, a o godzinie 8:30 już było 682, czyli 10 cm wyżej.
Czyli faluje.
Tak, no, nie, no to jak to fala, no faluje.
Mm.
Natomiast w Ścinawie też są już pozytywne informacje, bo tu w Ścinawie już ta woda opadła do 616 cm, ale niestety przez ostatnie 2 godziny trzyma się w tym samym poziomie.
Tak, ja jeszcze wrócę do informacji z weekendu, gdzie w powiecie głogowskim gościł premier Donald Tusk i tam poruszana była sprawa między innymi zaniedbań wieloletnich na wałach, czyli liczne bobry i inne zwierzęta, które no, niestety spowodowały, że tych nor bobrowych było i pewnie jeszcze jest sporo, choć zostało wiele zatkanych przez strażaków i przez mieszkańców. No, nieopatrznie w weekend też w jednym z miejsc na terenie jednej z gmin w powiecie pojawił się przedstawiciel Wód Polskich i przyjechał oznakowanym autem. Wyobraź sobie, jaka była reakcja mieszkańców, jak to zobaczyli.
Domyślam się.
Także szybko wsiadł w samochód i odjechał. <clears throat> Jakoś się mieszkańcom nie dziwię, że nerwowo zareagowali na obecność przedstawiciela firmy, która powinna dbać o wały przeciwpowodziowe, a to, o czym mówią nawet sami samorządowcy wprost właśnie też na tym spotkaniu z panem premierem, że zaniedbania wielu lat powodują to, że teraz liczne siły mieszkańców, strażaków, żołnierzy, wszystkich tych, którzy chcą nieść pomoc, no, spowodowały, że w wielu miejscach sytuacja jest w miarę bezpieczna i nie doszło do zalań posesji.
Mhm.
Tak więc to też jest, myślę, temat do bardzo głębokich przemyśleń, jak już ta woda ustąpi i wtedy trzeba zrobić coś naprawdę kompleksowego.
No ale to już po, tak.
Nie wtedy, kiedy będzie szła wielka woda za kolejne, rzucam, naście lat, czy bliżej, tylko trzeba to zrobić kompleksowo i konkretnie, wydać na to konkretne pieniądze, żeby mieszkańcy mogli spać spokojnie.
I myślę, że od samego początku, czyli od miejsca, gdzie tak na dobrą sprawę się to wszystko zaczęło.
Tymczasem tak jest. 9:45 na zegarkach. Bartku, kończymy dzisiejszy temat dla reportera.
Tak jest. Za wszystkie telefony bardzo dziękujemy.
Słuchajcie nas uważnie na antenie radiowej, czytajcie nas uważnie na miedziowe.pl, no i słuchajcie tylko i wyłącznie sprawdzonych informacji i komunikatów od nas i od służb, a nie plotek. Dziękujemy za dziś.
I do usłyszenia jutro od 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15 temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka Zagłębia Miedziowego i portalu regionu miedziowe.pl. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń 767 400 400. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.